Jestem Agnieszka i moją sztuką na sztuki jest biżuteria.
Robotnik sztuki Sylwester Gałuszka, P G Art. Na targowisku Sztuka na Sztuki sprzedajemy pokój.
Mam na imię Anna Matusewicz i moją sztuką na sztuki jest biżuteria.
Witam, nazywam się Ewelina Jezierska. Moją sztuką na sztuki jest ręcznie robiona biżuteria przeze mnie oraz szkło artystyczne.
Nazywam się Konrad Kosacz. Moją sztuką na sztuki są fotografie.
Cześć, nazywam się Magda Tatarek, jestem z firmy Mleko. Moją sztuką na sztuki są ręcznie malowane deski i ciuchy Mleko.
Nazywam się Piotr Łapiński. Moją sztuką dla sztuki są kompozycje z patyków zbieranych nad morzem.
Witam, jestem projektantką Twins z duetu siostr bliźniaczek Marty Dawickiej i Iwony Dawickiej. Moja sztuka, jak widać, jest to, są to dodatki damskie, torebki, biżuteria.
Witam, nazywam się Joanna Rusinek. Biorę udział w akcji Sztuka dla Sztuki.